Kwestią taką prymarną, podstawową jest moim zdaniem wybór formy komunikacji z sobą samym i ze światem. I tutaj jest to zależne od konkretnej osoby. Dla niektórych może być to muzyka, dla innych liczby, architektura, budynki, ciało i tak dalej. I dla mnie tym narzędziem było zawsze słowo. Ono mieściło w sobie sensy, których potrzebowałam i które chciałam przekazać. Nigdy w 100%, nigdy z taką dokładnością, jakiej bym sobie życzyła, ale było zawsze temu najbliżej. Nie lubię pustosłowia, nie lubię mówić dużo, więc jakby to słowo musiało się do mnie udoskonalać, musiało mieścić w sobie najwięcej możliwych sensów, więc naturalnie ciążyło i zmierzało do poezji, która wydaje mi się traktuje z wyjątkowym szacunkiem i tym słowem nie szasta, potrafi z niego po prostu korzystać efektywnie. Dużo bardziej prozaicznym, ale realnym powodem jest lenistwo. Lenistwo wyzwala kreatywność i motywuje do poszukiwania takich rozwiązań, które oszczędzają czas i energię. I kiedyś na początku wydawało mi się, że pisanie poezji to jest właśnie duża oszczędność czasu. A że też szybko się nudzę i potrzebuję jakichś tam nowych bodźców, też w pisaniu i w czytaniu, to wydawało mi się, że właśnie te wymogi spełnia poezja. Piszesz całkiem mało, mówisz tym dużo więcej i jakby oszczędzasz czas, jesteś zwycięzcą, etc. A z wierszami wcale tak łatwo nie było. Bo trzeba się do nich przymierzyć, trzeba trochę poszukać, pewne rzeczy przeprocesować, potem to zredagować, skorygować i tak dalej, i tak w koło Macieju. I pewnie nie trwa to tyle, co napisanie jakiejś tam 16-tomowej sagi rodzinnej. Tym niemniej nie jest to pewnie bułka z masłem. A kiedy już się o tym przekonałam, to było za późno, już ugrzęzłam, utknęłam i się stamtąd nie ruszyłam. Od samego początku w poezji pociągał mnie jej potencjał wspólnotowy. Pierwsza taka prawdziwa fascynacja wierszem, nie ze względu na jego walory estetyczne, ale jakiś tam potencjał intelektualny, potencjał emocjonalny. To był dla mnie wiek młodzieńczy, adolescencja. Przy czym oba słowa pewnie zupełnie okropne, bo rzecz sprowadzała się w gruncie rzeczy do tego, że byłam nastolatką i czułam się niezrozumiana. Gdzieś tam było tak, że koleżanki szukały jakichś muzycznych idoli, koledzy szli w ślady najlepszych piłkarzy, a dla mnie to był właśnie czas, kiedy odkryłam poezję. Wiersz odpowiadał na ogrom pytań, których sobie nawet nie uświadamiałam, więc tak naprawdę najpierw te pytania formułowały, a potem znajdowały na nie odpowiedź. I okazało się, że gdzieś w świecie jest takie miejsce, gdzie się czuję dobrze i czuję się właśnie jak u siebie, zupełnie na miejscu. I znajdowało się ono na kartach kolejnych tomów poezji. Pewnie jest to w jakiś sposób banalne, tym niemniej tak właśnie było.
I oprócz takiego poczucia ulgi, że gdzieś jestem u siebie, było też takie poczucie wdzięczności i zaciągnięcia pewnego długu, który domagał się spłacenia. Na takiej zasadzie, że teraz ja powinnam zrobić coś takiego dla kogoś, skoro z wierszy autorów, których nawet nie znałam, wynikało dla mnie tak dużo. Wspólnota ludzi wiersza nie jest może jakoś bardzo liczna, ale z mojej perspektywy jest bardzo otwarta i o ile nie będę idealizować tego środowiska, o tyle wbrew, jak się zdaje, jakoś tam powszechnemu przekonaniu, dla poezji właśnie działania kolegialne są najważniejsze. O ile sam akt pisania pewnie jest w jakiś sposób jednostkowy, o tyle przecież jest to część olbrzymiej całości, a cała reszta uwzględnia inne osoby, czyli jakby żeby ten obieg poezji w jakiś sposób zorganizować, potrzebny jest cały sztab ludzi, którzy będą na niego działać, już nie mówiąc o tym, że potrzebny jest i autor, i czytelnik, więc jest to działanie dwustronne. Odrębną i też dla mnie istotną kwestią jest to, że w ogólnym rozrachunku, przynajmniej dla mnie, nie ma znaczenia, kto napisał dany wiersz, a że dany wiersz został napisany i że jest. Nie znaczy to oczywiście, że nie ma on autora, ale trzeba pamiętać o wszystkich składowych, które za nim stoją, czyli o wszystkich bodźcach dotyczących innych ludzi, innych tekstów, czynników zewnętrznych i wewnętrznych. I o ile jest oczywiście miłe poczucie, że ja albo ktoś dany wiersz napisał, że on nam wyszedł fajnie, że jakoś w życiu czytelnika będzie istotny, o tyle mimo wszystko poezja nie służy do łechtania ego i moim zdaniem służy jednak czemuś innemu. Piszę i zawsze, jeśli piszę, jestem też czytelnikiem, a ponieważ ja dodatkowo gdzieś tam się też zajmuję krytyką literacką, to te wrażenia czytelnicze zawsze jakoś formułuję pisemnie, nie wiem, w formie recenzji, więc muszę umieć dobrą poezję, nie swoją, docenić. Nie ma tu miejsca na jakąś zazdrość, na przerost ambicji, jeśli już to rywalizacja, ale taka zdrowa, która wpływa na ogólny efekt i przysłuża się czemuś wszystkim, jakby całemu gronu piszącemu i całemu gronu odbiorców. Tym, co w poezji mnie bardzo pociąga, jest liryka maski, podmiot zbiorowy i też w ogóle różne możliwości gry podmiotowością. Wchodzenie w jakąś rolę jest dla mnie zawsze ciekawe i też odkrywcze, a wiersz traktuję jako narzędzie poznawcze, które bada i ten świat wewnętrzny, i ten świat zewnętrzny. I właśnie myślę, że najwięcej o sobie dowiedziałam się wtedy, kiedy pisałam o innych, kiedy wcielałam się w postaci autentyczne, fikcyjne, byłam mężczyznami, kobietami, przedmiotami, roślinami i wieloma osobami naraz.
Więc tych żyć jakby trochę pożyczyłam, ale też nie jest tak, że to się zmyśla od początku do końca. Zwłaszcza kiedy robimy jakieś nawiązania biograficzne czy nawiązania do historii, jakieś ramy trzeba sobie narzucić i próbować się w nich poruszać. Więc też nie uzurpuję sobie prawa do mówienia w czyimś imieniu czy zabierania jego głosu, a raczej do stworzenia jakiejś takiej rzeczywistości alternatywnej, w której po prostu otwierają się nowe możliwości. O ile uważam, że potencjał wiersza w związku z tym jest no, bardzo duży, o tyle rozumiem, że dotarcie do tego potencjału może nie być takie proste, zwłaszcza na pierwszy rzut oka, albo i nawet i drugi, i trzeci. A może za czwartym lub piątym nastąpi jakiś przełom i to, co wydawało się nieczytelne, odkryje jakieś nowe sensy. I to jest chyba właśnie to, co w poezji mnie bardzo przyciąga. Bo kiedy już te pierwsze tarcia, kiedy te kłopoty są za nami, to poruszanie się po poezji wydaje mi się dosyć intuicyjne i właśnie może niespodziewanie wiersz okazuje się taką najprostszą, najbardziej precyzyjną formą de facto rozmowy. Warto dojść do tego etapu, bo jak już się tam dojdzie, to poczucie satysfakcji wydaje mi się, że te trudności trochę rekompensuje. Wracając też do zakładania masek i właśnie wchodzenia w tę rolę w poezji, kiedy poruszamy się już po świecie wiersza właśnie z pewną łatwością, ta charakterystyczna wspólnotowość pozwala w każdej z tych ról czuć się swobodnie. Jest trochę też tak, że poeta to złodziej, ale w takich białych rękawiczkach i jakoś może tak niekoniecznie robi coś bardzo widocznego. Tym niemniej jego działanie jest właśnie takie trochę na granicy pewnej etyki, nazwijmy to w ten sposób, ale jej efekty są myślę tego warte. Zdarza mi się też prowadzić spotkania, czyli jakby siedzieć po tej drugiej stronie. Przy okazji jednego z nich zapytałam autora o język jego poezji, a on stwierdził, że to jest jak, nie wiem, pytanie o płótno malarza albo o drewno czy kamień rzeźbiarza i że to właściwie jest tylko materiał. Więc to pytanie niewiele do dyskusji wnosi. O ile mogę się zgodzić z tezą, że dla poezji język jest materiałem, o tyle wydaje mi się to jedno z podstawowych pytań, jakie należy sobie zadać, bo generuje ono cały ciąg pytań kolejnych, czyli na przykład na ile ten język materiału decyduje o wierszu, czyli o wytworze, a na ile jest to jakby sytuacja odwrotna, relacja odwrotna. Czy praca tego samego autora w innym języku przynosi takie same efekty, czy na przykład inne? A czy jeśli zamiast języka uznamy, że materiałem poezji jest słowo czy zdanie, to czy to nadal będzie poezja, a jeśli tak, to jaka? Więc nawet nad językiem wydaje mi się ważny Trochę z racji wykształcenia, ale też trochę z racji tego, że chyba dla wierszy jest to rzeczywiście niebagatelne. I może w tym punkcie chciałabym tę wypowiedź zostawić, bo język to jest piękna sprawa, a poezja po prostu potrafi się z nim obchodzić. Od małego uczymy się czytania ze zrozumieniem i tym chyba właśnie jest poezja. Najpierw czytaniem ze zrozumieniem, a potem pisaniem ze zrozumieniem. Tylko i aż tyle.